O, o, ładniejszy okoń siadł. Ale ładny okoń. O, kolejny. Zobaczcie, z jednego miejsca. Ale trzeba kombinować z tymi przynętami. Na tantę się tu nic nie działo. Zmieniam na jaskółeczkę i zobacz. O, jest. Też ładny. Patrzcie, jakie zakamarki tu są. Ja pierdzielę. Co do przynęt, które dzisiaj mi się sprawdziły. Witam na kanale Matt Pro Fishing. Dzisiaj znowu rzeczka. Kontynuujemy naszą przygodę. Z ostatniej wyprawy wyciągnąłem już trochę wniosków, więc zobaczymy, czy teraz się uda konkretnie wpasować w te ryby i złowić jakieś konkretniejsze sztuki, bo widzieliście w ostatnim filmie, że trafiła się jedna fajna sztuka. Dzisiaj zmiana, bo ze mną jest L R F-ik od zera do pięciu gramów. Do tego Shimano Vanford dwa i pół tysiąca, plecionka e, Momoi Oshikage zero zero siedemdziesiąt cztery milimetra albo sześć. Nie wiem, teraz się wyświetli na ekranie, bo nie pamiętam. No i co? Wszystko to samo. Zaczynamy od tej tanty, tanto twisterka, który dał mi wtedy rybki na jednogramowej czeburaszce i zobaczymy. Zapraszam Was też do udziału w konkursie, bo wciąż trwa. Dobra, bierzemy się za wędkowanie. Zobaczmy na tej naszej miejscóweczce, czy tu się coś uda wydłubać. Ostatnio tutaj na początku nic, a na zakończenie piękne rybki wyjechały. Widzieliście zresztą w końcówce materiału. To był taki bonus dla wytrwałych. Czy tutaj są? Ale rzut piękny. To, to musi być ryba. To musi być ryba. Jeśli tu coś jest, to, to musi uderzyć. O, jest. Mówiłem? Mówiłem wam? Jest okonek pierwszy. Jest pierwszy gad. Taki skubaniec. Dam go do na razie tutaj, żeby mi nie odprowadził ławicy. Niech sobie chwilę tam odpocznie w tej siatce. Idziemy dalej. Szkoda czasu tu tracić. Dobra, wypuszczamy tego gagatka. A, on już sam się wypuścił. Aha, no dobra. Czyli sposób mój się nie sprawdził. Może gnojek się wypuścił i ostrzegł ich. No nie wiem, dobra, <laughs> idziemy dalej.
O, idealny rzut. Idealny. Patrz, czy tam siedzi jakiś gagatek. O, jest. Zobaczcie. Jest tam dobra miejscówka. Jest glucior. Ten tu taki z piętnaście centymetrów. Taki glutek. Opa. Wracaj. Ten wielki okoń chyba się trafił. Aj, aj, to, to była ryba? To była ryba. Aj, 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 aj. Główkę odgryzła ogonek, zobaczcie. Ogonek odgryzła. Dobra, zmienię sobie kolor. Zobaczcie, założyłem sobie teraz dwa gramy i tą niebieską. Twister Kotante. Zobaczymy teraz. Będzie dużo łatwiej zerwać, ale może bardziej przy dnie będę pracował tym. Czy to jest i tak płytko? No zobaczymy. Trzeba kombinować, nie? To, co się ostatnio sprawdzało, to nie znaczy, że teraz się będzie sprawdzać. Siedź. Mamy okonka. W końcu jakiś kontakt. Na tą niebieską. A zobaczcie, jaki zły skubaniec. Wracaj do siebie. O, kolejny. Ale ładnie przywalił. Z tego samego miejsca. Ale chudyś. Coś ty taki chudy. Ale złe. Zobaczcie, jak się wygiął. Hop. Ale zły skubaniec. Chodźmy dalej. Na pauzie tak biją. Dwa, trzy podbicia zostawiam. I wtedy zazwyczaj jest uderzenie. O, kolejny. Zobaczcie, z jednego miejsca. O, ten ładniejszy. Ten ładniejszy. Ten ładniejszy. No, ten dosyć ładny już.
Dawaj to. Kurde, jakie wściekłe są. Zobaczcie. Ten ładniejszy. Wracaj, ziomek. Kurde, chociaż nie wiem, czego nie... Nie, nie będę ich przytrzymywał. Wracaj do wody. O! Jest, są jeszcze tu. Jeszcze tu są. A ty co jesteś? Co ty się tak wijesz? Czekaj. Zaraz cię wypuszczę, gadzie. Ale złe są dzisiaj naprawdę. Hop. O, były. Był kolejny. Był kolejny. Jeszcze tu są, tylko to jest taka dubanina. Samolocik leci. Czy też tak mieliście, że latem, jak widzieliście samolot, to machaliście i krzyczeliście: panie pilocie, ma pan dziurę w samolocie? Tak mi się przypomniało. Latem mi się tak kojarzy z dzieciństwa. Patrzcie, jak tu pozalewało wszystko. Masakra. Dobra. Idziemy. Patrzcie, jakie zakamarki tu są. Ja pierdzielę. No. Wygląda to ładnie. Ale nie do obłowienia. Ja pierdzielę, ale przyprawa. Nie no, miejsca są tu naprawdę ładne. Tylko jak tu łowić? Kurde, ale się wpieprzyłem. Tam dalej to nie było sensu. Przeszedłem taki kawał, a tam już nic praktycznie nie było. Skoczę jeszcze te miejsca na powrót i kończymy. O kurde, ale się zmachałem. Dobra, zmieniłem sobie teraz na jaskółeczkę. Na półtoragramowej główce. Zobaczymy. Jest. Okonek. Na jaskółeczkę. Taki mały grubasek. Hop. O, o, ładniejszy okoń siadł. Ale ładny okoń. Zobaczcie. Jaki ładny okoń. Piękna rybka. Ale się nastroszył.
No. Zobaczcie. Ładny okonek. Ładna rybka. Dobra, czekajcie, nie wypuszczam go. Dam go tutaj sobie na chwilę. Ale zobaczymy. O, jest. Kolejny. Ładny. Kurde, puścił. Ładny okoń był. Nie. No i już pozamiatane mam chyba. Już mam chyba pozamiatane. Ale trzeba kombinować z tymi przynętami. Na tamte się tu nic nie działo. Zmieniłem na jaskółeczkę i zobacz. O, jest. Też ładny. Ale ładny okoń też. Zobaczcie. Ładniejsze sztuki. A na jaskółeczkę. Drugi ładny. I dwudziestaczek. Dobra, dam go tam. Do tamtego. A później je wypuścimy. O, proszę. O, jest. Jest jeszcze. Zobaczcie. Są tu jeszcze. Też nie najgorszy. Mniejszy niż tamte, ale wymiar ma. Ale wymiarowy. Nie ma źle. Nie dość, że dzisiaj pogoda sprzyja, to jeszcze rybki do tego. W miarę żerują, więc jest wszystko, czego można chcieć w wędkarstwie. Dobra, kończymy, idziemy. Tam jeszcze mam to jedno miejsce po drodze i na dnie jedno, tylko dwa. Wypuszczam rybki. Wypuszczam rybki. Się trafiły. Dobra, wracajcie do wody. Się tu kulturalnie wypuszczę. Tak, poszły do siebie wracać. Co do przynęt, które dzisiaj mi się sprawdziły. Najfajniejsze rybki dzisiaj mi dała ta jaskółeczka od Mansa. To jest pięć centymetrów. Fiolecik kolor na półtoragramowej główce. Mówiłem wam już o niej w filmie. Tam był chyba najlepszy przynęty na okonie. No i stand to dzisiaj ta biała, to znaczy Tanto Twister, który mi polecaliście na live'ie. Kupiłem, dzięki wielkie. I jeszcze ten kolor. O.
Ten kolor, ten też mi dał piękne rybki. Dobra, kończymy na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz. No i co, to już pewnie jest ostatni film w tym roku, więc życzę wam szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w nowym roku. Cześć!